Kategorii. W tej właśnie kategorii mamy pięciu finalistów, a pierwszym z nich jest twórca serwisu oraz aplikacji mobilnej do słuchania audiobooków. Serwis działa obecnie w dziewięciu językach i dwudziestu trzech krajach. Prywatnie jest to osoba, której działalność zagraża małżeństwu obecnego tutaj Marka Teichmana.
Ja słucham, żona trochę krzyczy. Audioteka, jej twórca, Marcin Beme.
Audioteka <laughs> i jej twórca.
Rozdział pierwszy.
Tląca, śliska czerń otaczała pozostałych.
Chodzi o jednego człowieka. Don Corleone wstał zza biurka.
Ja uwielbiam technologię, kulturę i show biznes i przedsiębiorczość. To, co jest połączeniem tego, co kocham, to właśnie audioteka. Co to jest audioteka? Producent audiobooków, podajemy literaturę, jakąś tam formę kultury, wygodnie pod ręką, w sposób, który pasuje do naszych czasów takich zabieganych. Audioteka jest właśnie czymś takim, co robi ludzi bardziej efektywnych, bardziej szczęśliwych. Jak startowaliśmy, mieliśmy, nie wiem, pięćset użytkowników, teraz mamy dwa miliony sześćset tysięcy. Plan jest dosyć prosty. Chcemy być liderem tej naszej branży w rynkach nieanglojęzycznych. Chcemy mieć trzy miliony płacących użytkowników do końca dwa tysiące szesnastego roku. Przedsiębiorstwo jest wspaniała przygoda życia. Wszystko zaczyna się od pasji. Natomiast to jest też bardzo ciężka robota i akceptowanie ryzyka no nieakceptowalnego. Nazywam się Marcin Beme i jestem przedsiębiorcą.
Spółka założona w dwa tysiące ósmym roku z dynamicznie rosnącymi przychodami, które z ponad pięciu milionów wzrosły do prawie ośmiu milionów złotych między dwa tysiące dwunastym a dwa tysiące trzynastym. No i z dynamicznie rosnącym zatrudnieniem z dziewięciu do szesnastu osób w tym samym roku to zatrudnienie wzrosło.
Wszyscy panowie obecni na dzisiejszej gali mają albo krawaty, albo muszki, a Marcin Beme ma słuchawki. To jest jego znak charakterystyczny i rozpoznawczy. Dyplom wręczy mu Ewald Raben, juror i przedsiębiorca roku dwa tysiące dwunastego, prezes grupy Raben.
Gratulujemy bardzo serdecznie, proszę Państwa. Następnym finalistą to jest założyciel jednej z najszybciej rosnących w Stanach Zjednoczonych firm według Inc kropka com. Produkty firmy służą jako narzędzia do marketingu mailowego, obsługi płatności online. Eksport to jest prawie dziewięćdziesiąt osiem procent przychodów firmy.
Kolejnym finalistą jest pan Szymon Grabowski, prezes zarządu GetResponse.
Moją pasją jest bieganie. Ja bardzo dużo biegam. Biznes powinien być długodystansowy i na pewno ta cierpliwość i wytrwałość jest potrzebna. Mocne strony GetResponse. Staramy się pomagać małym i średnim przedsiębiorstwom oraz dużym korporacjom, żeby tworzyły lepszy marketing w internecie. Od momentu wejścia na stronę, aż po moment zakupu produktu.
Mamy trzysta tysięcy klientów. dziewięćdziesiąt osiem procent przychodu naszego to jest eksport. Constant and never-ending improvement, ciągłe poprawianie się, optymalizacja. Poprzez takie ciągłe dążenie do bycia lepszym, no można zbudować naprawdę niesamowitą firmę, niesamowity zespół. To, co chciałbym stworzyć, to firmę, która nie tylko będzie cechowała się świetnymi produktami, ale będzie z powodzeniem konkurować na rynku globalnym. Nazywam się Szymon Grabowski i jestem przedsiębiorcą.
I to jest, proszę Państwa, bardzo, bardzo miły rok, dlatego że podając te dane mogę bardzo często mówić o dynamicznym wzroście przychodów, rosnących z trzydziestu czterech do ponad pięćdziesięciu dwóch milionów złotych. Liczba pracowników też rośnie bardzo szybko ze stu czterdziestu dziewięciu do stu dziewięćdziesięciu jeden.
Szymonowi Grabowskiemu, prezesowi zarządu, dyplom wręczy pan Jarosław Koziński, partner zarządzający działem doradztwa podatkowego E Y. Bez wątpienia, proszę Państwa, o następnym naszym finaliście jedno można powiedzieć. To jest człowiek, który ma nosa do interesów. Jego biznes opiera się na udowadnianiu nam, klientom, że muzyka i zapach towarzyszące firmie są tak samo ważne jak logo. To człowiek, który wie wszystko o aroma marketingu.
Naszym finalistą jest prezes zarządu Michał Kornacki, Internet Media Services.
Nikt nie jest w stanie zbudować żadnego przedsiębiorstwa, które ma sukces jednoosobowo. Jestem bardzo wymagającym trenerem dla, dla swoich pracowników, aczkolwiek zostawiam im też mnóstwo wolności, bo tak naprawdę to, o co wszyscy walczymy, to jest nasz wspólny sukces. Internet Media Services S A dostarcza nowoczesne rozwiązania w obszarze marketingu sensorycznego. Przywiązanie konsumentów do brandów rośnie w sposób znaczący, kiedy brandy odwołują się do więcej niż jednego zmysłu. To są działania, za które odpowiada marketing sensoryczny. Chcieliśmy być spółką notowaną na giełdzie. W tym roku zadebiutowaliśmy. W dniu debiutu kurs akcji I M S wzrósł ponad siedem procent. Mieliśmy bardzo dobre spotkania z akcjonariuszami, inwestorami. Spółka I M S jest liderem rynku, nie tylko w Polsce, ale myślę, że za chwilę również w Europie. Jesteśmy bardzo ambitni w tym biznesie. Nazywam się Michał Kornacki, jestem przedsiębiorcą.
Spółka, która przywitana gorąco na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, zanotowała pomiędzy dwa tysiące trzynastym a dwa tysiące dwunastym rokiem poprawę wyników finansowych, wzrost przychodów do dwudziestu sześciu milionów złotych. Liczba pracowników w dwa tysiące trzynastym roku to trzydzieści pięć osób.
Dyplom wręczy pan Łukasz Zalicki, partner E Y. Brawa, gratulacje.
Gratulujemy. A następna osoba, proszę Państwa, to jest człowiek, który sprawia, że firmy są w stanie w sposób sprawny zarządzać swoimi relacjami z klientami. To jest światowy ekspert w dziedzinie oprogramowania C R M i jego firma.
Pan Jakub Skałbania, partner zarządzający NetWise.
Ja założyłem firmę dlatego właśnie, żeby tą pasję realizować i szukałem bardzo mocno połączenia między czymś tak twardym jak informatyka, a czymś tak miękkim jak zachowania ludzi. NetWise zajmuje się wdrożeniami systemów do obsługi relacji z klientami, czyli systemów klasy C R M. Szacunek do innych to jest coś, co nam pozwoliło zaistnieć na rynku i coś, co pozwala gdzieś zdobywać nowych klientów i nowe, nowe kontrakty. Jednym z celów było bycie liderem wdrożeń C R M w dwa tysiące jedenastym, zatrudnianie dziesięciu osób i, i posiadanie dwóch milionów przychodu. To naprawdę na kogoś, kto założył dopiero firmę, było dość ambitnym celem. No i my to osiągnęliśmy. Mieliśmy piętnaście osób, pięć i pół miliona przychodu i byliśmy liderem, nie, nie w pierwszej trójce, tylko absolutnym liderem tego typu wdrożeń. Teraz mam kolejny cel. Zmienić świat wdrożeń systemów do obsługi relacji z klientami. Nazywam się Jakub Skałbania i jestem przedsiębiorcą.
Spółka założona w dwa tysiące ósmym roku, jej przychody wzrosły z pięciu i pół miliona złotych do ponad dziewięciu i pół miliona złotych, a liczba pracowników między dwa tysiące trzynastym a dwa tysiące dwunastym wzrosła z szesnastu do dziewiętnastu.
Pamiątkowy dyplom wręczy pan Jacek Siwicki, juror i prezes Enterprise Investors. Gratulacje, brawa.
Gratulujemy. A ostatnim finalistą w tej kategorii to jest, to jest osoba, która jest twórcą firmy I T i jedynej w Polsce, tak można chyba powiedzieć, federacji spółek z tej branży. L G B S prowadzi około stu projektów dla klientów w czternastu krajach i klientami tej firmy są między innymi NASA czy Departament Obrony Stanów Zjednoczonych.
Mężczyzna dwojga W, Wojciech Wolny, prezes zarządu L G B S Polska.
Każdą wolną chwilę staram się spędzić albo w górach, albo na pustyni, jeżdżąc na motocyklu poza drogami. Nasza branża jest taka, że to jest raczej gładka autostrada <laughs> niż wyboista droga, aczkolwiek dużo bardziej nas cieszą nie tylko pieniądze czy jakiś wynik końcowy, ale sam fakt gdzieś tej wygranej, tego, że ktoś nas wybrał, że byliśmy lepsi, szybsi. L G B S Polska zajmuje się wytwarzaniem oprogramowania. Najbardziej dumny jestem z tego zespołu, z tych młodych ludzi, którzy obecnie pracują w wielkich światowych brandów, decydując o tym, jak będą wyglądały ich systemy. Takim dobrym przykładem jest współpraca z Narodowym Bankiem Szwecji, który po raz pierwszy w historii swojej zdecydował się zlecić wytwarzanie oprogramowania poza Szwecją. Chcemy jeszcze bardziej postawić na sprzedaż i budowę międzynarodowej marki, dlatego w najbliższych tygodniach będziemy otwierać biuro w Mediolanie. Rozglądamy się też za partnerami czy za inwestycją za granicą w Rumunii, ale również przyglądamy się Ukrainie. Chcemy na pewno dobrze się bawić i cieszyć się tym, co robimy. Nazywam się Wojciech Wolny i jestem przedsiębiorcą.
I to jest, proszę Państwa, kolejna historia dynamicznego wzrostu. Wzrost przychodów netto z dwudziestu sześciu do prawie pięćdziesięciu milionów złotych. Liczba pracowników rośnie z dwustu dziewięćdziesięciu do czterystu trzydziestu sześciu pomiędzy dwa tysiące dwunastym a dwa tysiące trzynastym rokiem. Spółka założona w dwa tysiące piątym roku.
Czyli jednym słowem nazwisko pana prezesa ma tylko wprowadzić w błąd przeciwników, wcale nie jest taki wolny. Yy, Piękny dyplom odbierze od Barbary Górskiej, dyrektor konkursu E Y Przedsiębiorca Roku w Polsce.
Gratulujemy, proszę Państwa. Pięciu finalistów, ale spośród tych pięciu finalistów wybrać będzie trzeba tylko jednego zwycięzcę. Jak widzą Państwo teraz, rzeczywiście zadanie, które stało przed jury, było bardzo trudne. O tym, jaka decyzja została podjęta, powie nam pan Marek Podstawa, członek zarządu spraw sprzedaży P K N Orlen.
Dobry wieczór Państwu. Jest mi niezmiernie miło ogłosić zwycięzcę w kategorii Nowe Technologie i Innowacje. Zwycięzcą zostaje pan Marcin Beme, wiceprezes zarządu Audioteka. Nagroda została przyznana za nowatorskie połączenie technologii i kultury.
Gratulacje, podsłuchałam, czego Marcin y, słucha. Audioteki. <laughs>
Gratulujemy. Prosimy o kilka słów.
To się musiało tak skończyć, ten biznes dla człowieka, który kocha kitesurfing. Zapraszamy cię do mównicy i który jeździł tą długą drogą z Warszawy na Hel.
E, tak, troszkę, ja zacznę od czegoś innego, bo najpierw muszę uścisnąć rękę mojemu klientowi. E, Robimy biznes cyfrowy, więc rzadko mam taką okazję zrobić, tak więc jeśli ktoś z Państwa też jest naszym klientem, to też niestety będę ścigał dzisiaj ściskał rękę i również naszej szanownej prowadzącej, która kiedyś nagrała dla nas audiobooka.
Szacunek dla klienta.
E, Mili Państwo, e, strasznie się z tego cieszę, szczególnie, że w ogóle uwaga, uważam, że przedsiębiorcy to są taka grupa ludzi, zresztą wszyscy tutaj, tutaj siedzą, na pewno mi przyznają rację, że gdzieby nas tam nie rzucić, to my sobie damy radę i coś tam zrobimy i wierzę, że przedsiębiorcy są ci, którzy w dużej mierze zmierzają świat, zmieniają świat, tak więc mi jest super miło być częścią, że tak powiem, tej grupy ludzi, szczególnie tak pięknie wyróżnionych. Prawda też jest taka, że przedsiębiorcy nie byliby sobą, gdyby nie ich zespoły, tak więc droga Audioteka, drogi zespole, ci, którzy są tutaj ze mną, o tutaj, to jest to właśnie tak jakby to, że ja akurat odbieram tą nagrodę, to tak to zostało zorganizowane, ale to jest dla e, też bardzo, bardzo dla was. A trzecia rzecz niesamowita jest taka, że dzisiaj Audioteka obchodzi szóste urodziny, tak więc e, strasznie się cieszę, dziękuję ogromnie i życzę wszystkim miłego wieczoru.